Jestem na Kociewiu. Miejsce mojego celu to będzie Pelplin, dobrze chyba wymawiam. Stanąłem tutaj, żeby się przespać i tak wyszedłem i zobaczyłem studzienka Piaseczno. Zobaczcie, to chyba jakieś przeznaczenie. Miejsce święte objawienia Najświętszej Matki na Pomorzu, najstarsze 1378. O, i idę tutaj, gdzie jest wieża. Tutaj była lipa i objawia się Matka Boska i uzdrowiła sparaliżowane dziecko. Proszę bardzo. I gdy ta cała wieść dotarła do mieszkańców okolicznych wsi, zaczęli tutaj przychodzić. Tutaj zobaczcie, gdzie ta wieża. Zaczęli tutaj przychodzić i było miejsce uzdrowień i pielgrzymek. Oczywiście. Cudowne źródełko Matki Bożej tutaj jest. A tutaj była ta lipa. Miejsce cudownego uzdrowienia syna smolarza w 1378 roku. Tutaj jest woda, już ją wcześniej nabrałem z tego z źródełka. I już zamierzałem odchodzić i jeden pan otwiera te drzwi. Nie wiedziałem, jak są zamknięte. Zaraz wam pokażę, że to jest otwarte. I tutaj jest chyba replika Matki Boskiej. Zobaczcie, bo cudowna figura jest w kościele parafialnym. Kościół otwarty na modlitwy i zwiedzanie każdego dnia, godzina 8 do 18:30, a jest godzina 8, właśnie przyszedłem. Tutaj są różne kartki błagalne, a tutaj jest chyba figurka, replika i tutaj wota za uzdrowienia. Także po prostu jestem w szoku, że tak trafiłem dzięki, nie wiem, dzięki jakiemuś cudowi, czy jak to nazwać, zdarzeniu, nie wiem. W każdym razie przekazuję wam ten filmik i pokazuję, gdzie zacząłem moją wizytę na Kociewiu. A co to jest Kociewie? No to jest na Kaszubach rejon. To nie są Kaszuby, to jest Kociewie.